Anoreksja to choroba, która dotyczy coraz młodszych dzieci. Wyobraź sobie ośmioletnią dziewczynkę lub chłopczyka, która zamiast bawić się na podwórku, to głodzi się. Wiesz, że 10% dzieci nawet niezdiagnozowanych, a 20% tych dzieci, które podejmie walkę, najprawdopodobniej umrze. Wiedziałeś o tym? To ci o tym mówię. Bo to może być również twoje dziecko. Hashtag Wybieram Życie jest to inicjatywa, która ma na celu pokazać, jak ogromnym problemem są choroby zaburzeń odżywiania. Dołączyłem do Stowarzyszenia Pod Skrzydłem Anioła, bo sam to po prostu przeżyłem. Dzisiaj ten problem jest już za mną. Jestem dorosłym 40-latkiem, który uprawia sport, dobrze się odżywia i stara się czerpać z życia jak najwięcej. Ale zapamiętaj, że to może dotknąć ciebie, ciebie i ciebie. Poznajcie Majkę, Paulinę i Julkę.
Mam na imię Maja, mam 16 lat. Wszystko zaczęło się od rozciętej brody na zawodach sportowych.
Jestem Paulina. Moja choroba zaczęła się, kiedy pierwszy raz wyjechałam na studia.
Jestem Julka. Moja mama codziennie płakała, codziennie bała się, że w każdej chwili może mi się coś stać. To było właśnie takim chyba punktem kulminacyjnym, gdzie stwierdziłam, no muszę zacząć współpracować i leczyć tą chorobę, bo dłużej tak po prostu nie wytrzymam i moi rodzice tak samo.
Oddanie córki do szpitala to było dla mnie straszne, a jak mówi mąż, dla niego chyba najgorsza rzecz. To, że oddaję ją do szpitala. Jak dla mnie to tam nie było, jeżeli chodzi o szpital stricte, to było tylko tuczenie. Teraz wiem, ale na tamten moment nie widziałam innego wyjścia. Bo usłyszałam słowo od lekarzy, że nie dasz sobie w domu sama radę. Chcesz, żeby ci dziecko umarło? Jak weźmiesz do domu, to ci umrze. Chcesz, żeby przyjechał ci prokurator do domu, jak ci dziecko umrze? Więc ja nie widziałam wtedy innego wyjścia. Jak powiedziano mi tylko jedno, do szpitala, więc oddaliśmy ją do szpitala.
Jakby czuję się zupełnie inną osobą niż byłam kiedyś. Kiedyś byłam bardzo zamknięta w sobie. Nienawidziłam siebie, ludzi wokół siebie, niczego. Po prostu mogłabym spędzić cały dzień albo biegając, albo nie wiem, trenując i tylko to było moim życiem. Byłam bardzo sobą zamkniętą w sobie. Byłam nieśmiała i dawałam sobą pomiatać, tak można powiedzieć.
Chciałam w ogóle zrzucić trochę kilogramów, bo uważałam, że wtedy modne były rurki, ja nie mogłam kupić w żadnym sklepie dla siebie odpowiednich spodni. Nie wiem, zazdrościłam innym dziewczynom tego, że moje uda były zawsze masywne i to mi się nie podobało. I właśnie, nie mogłam kupić spodni, więc sobie pomyślałam, zrzucę trochę kilogramów, będę się czuła sama ze sobą lepiej i zaczęłam się zdrowiej odżywiać. Dlatego później nawet w szkole, jak jadłam obiady, to jak był na przykład kotlet mielony czy kotlet schabowy, to zjadałam samą surówkę i same ziemniaki, a kotleta odnosiłam. Zaczęłam ćwiczyć i widziałam, że zaczynam chudnąć. Dziewczyny w klasie mówiły mi, że fajnie wyglądam, że schudłam, lepiej wyglądam, więc zaczęłam jeszcze bardziej, więcej ćwiczyć, coraz mniej jeść, więcej owoców, same warzywa. I schudłam do wagi 33 kilo.
Później mama mi robiła to jedzenie i czułam się ze sobą, jedząc to ohydnie. Czułam, że tutaj tyję, tutaj przytyłam, tutaj mam większe nogi, tu mam większy brzuch. I no, czułam się wtedy ze sobą okropnie, co wpływało na moje zdrowie psychiczne.
Ta choroba Julii rozwijała się podczas mojej pracy zdalnej. Ja to wszystko widziałam, to wszystko działo się pod moimi oczami i ja tego nie mogłam sobie darować. Ja bardzo długo czasu nie mogłam sobie tego darować, że ona to robiła obok mnie. Że ja siedziałam tutaj w pokoju, ona to obok w pokoju robiła. To było dla mnie straszne. Że ja tego nie zauważyłam. Dlaczego ja, taka matka Polka, ja tego nie widzę? Przecież ja to powinnam, przecież ja zawsze wszystko widziałam, a tego nie zauważyłam. Julia oszukiwała strasznie. Ona to po prostu, patrząc się prosto w oczy i siedząc na wprost mnie, bo praktycznie ja byłam z nią 24 na dobę, ona oszukiwała. I potrafiła oszukiwać. Na przykład wzięła do buzi jedzenie i wychodziła, gdzie to jedzenie nie było zjedzone. Potrafiła tak w ręce ścisnąć to jedzenie jakoś, chleb, po prostu w ciągu sekundy, że ja nie widziałam, że ma w tej ręce ściśniętą kawałek chleba. Mhm. Oszukiwała, potrafiła właśnie na wprost siedzieć i oszukiwać.
Anoreksja to dla mnie wredna choroba, która zabrała mi 8 tak naprawdę najlepszych lat, bo to były lata studenckie, gdzie zawiera się nowe znajomości. Skończyłam licencjat, bo na magistra nie miałam już siły. Nie wiem, straciłam w ogóle sens życia. I czasem to już nie wiedziałam, czy chcę żyć dalej, czy chcę już skończyć z tym swoim życiem.
Zdałam sobie sprawę, że jest fatalnie w momencie, gdy nie byłam w stanie wyjść po schodach w domu, bo nie miałam siły, ale wtedy nic nie zrobiłam. Czuję, że podejmując decyzję o zdrowieniu, to była najlepsza decyzja w moim życiu. W trakcie choroby nie byłam osobą wolną, byłam takimi zakretami, uwięziona przez anoreksję.
Myśmy musieli działać już, teraz, natychmiast. Tylko nie wiedzieliśmy, jak to działać. Nikt nam nie podpowiedział. Nikt nie powiedział, idźcie tutaj, idźcie tam. Nikt. Że potrzebne jest leczenie psychologa, że potrzebna jest tutaj dieta przepisana, że musi się stricte jej trzymać. Nie. To wypracowywaliśmy po prostu idąc od jednego specjalisty do drugiego, zmieniając jednego specjalistę na drugiego. Bo to nie było tak, że pierwsi poszliśmy do pierwszego i po prostu udało się. Nie.
Musi być konkretna osoba, która potrafi trafić do tej osoby. Która potrafi jej powiedzieć i która potrafi też powiedzieć rodzicowi.
Drodzy rodzice, zaburzenia odżywiania, w tym anoreksja, dotykają coraz większej liczby młodych osób. Szacuje się, że w Polsce problemy te mogą dotyczyć nawet od 3 do 4% populacji. Zaburzenia odżywiania, w tym anoreksja, nie wybierają. Mogą dotknąć każdego, niezależnie od płci czy statusu społecznego. Anoreksja to nie tylko problem związany z jedzeniem, to złożona jednostka, która może prowadzić do trwałych uszkodzeń organizmu, a nawet śmierci. Dlatego tak ważna jest nasza rola, nas rodziców i opiekunów, we wczesnym rozpoznawaniu i zapobieganiu tym zaburzeniom. Pamiętajcie, że anoreksja zaczyna się w głowie, nie w wyglądzie. Pierwszym krokiem jest świadomość. Należy zrozumieć, że komentarze na temat wagi i wyglądu mogą mieć długotrwały wpływ na samopoczucie dzieci. Frazy takie jak jedz mniej czy jesteś pulchniutka mogą wydawać się niewinne, lecz w rzeczywistości mogą przyczynić się do rozwoju negatywnego obrazu własnego ciała i problemów z jedzeniem. Dzieci i młodzież są szczególnie wrażliwe na słowa i zachowania dorosłych, które mogą interpretować jako wyznaczniki własnej wartości. Zamiast krytykować, nadmiernie kontrolować czy oceniać, koncentrujmy się na wzmacnianiu naszej relacji z dzieckiem. Pamiętajmy o umiarze, tak by na przykład nie zmuszać dziecka do biegania z uwagi na wyższą wagę, gdy dziecko na przykład nie lubi biegać. Nie stosujmy restrykcyjnych diet. Drodzy rodzice, jeżeli zauważycie jakiekolwiek niepokojące sygnały, zwróćcie się do specjalisty. Sygnały, które mogą Was zaniepokoić, to na przykład to, że dziecko traci kontakt i więź z rodziną, a także z rówieśnikami. Pojawia się u niego niezadowolenie ze swojego wyglądu. W jadłospisie dziecka zaczynają dominować produkty typu light i duże ilości wody. Gdy zaczynacie rozmawiać o wyglądzie lub nowej, modnej diecie, dziecko wycofuje się z rozmowy. Odwiedza fora internetowe, na których użytkownicy dzielą się radami, jak schudnąć. Waży się i mierzy bardzo często, nierzadko po kryjomu.
Biega, ćwiczy więcej niż do tej pory, niekiedy ponad siły. Zaczyna ograniczać słodycze, a także słone przekąski czy fast foody. Nie wahajcie się szukać pomocy profesjonalnej. Każde dziecko jest inne i potrzebuje indywidualnego podejścia. Jako rodzice macie instynkt i miłość, które są najlepszymi narzędziami do ochrony swoich dzieci przed tak trudnymi wyzwaniami. Wspólnie możemy stworzyć środowisko, które promuje zdrowie, szczęście i dobre samopoczucie naszych dzieci. Pamiętajcie, nie jesteście z tym sami. Jeśli coś Was zaniepokoi, skontaktujcie się ze specjalistami z dziedziny zaburzeń odżywiania. Anoreksja to choroba, w której cierpi dusza, a choruje ciało.
Tak, pokonaliśmy tą chorobę. Są jeszcze takie różne delikatne niuanse, które są i pewnie będą, dlatego moje oczy są cały czas otwarte.
Po prostu czuję się wolna. Wolna, że wreszcie robię to, co chcę, a nie to, co mi każe choroba.
Teraz jestem szczęśliwa. I to najlepsze, co mogłam zrobić, że zgłosiłam się na to leczenie i wreszcie czuję się wolna.
Spełniam się jako uczennica, córka, <laughs> przyjaciółka i jako ja sama.